Wiecie, co wam powiem? Człowiek to jednak głupi jest. Jedno mówi, a robi drugie. Oczywiście wszystko z głową i rozsądkiem, jak zawsze. Ja się na przykład tam nie zadłużam. Także raczej najbliższe plany, jeżeli chodzi o zmianę motocykla, no po prostu odpadają, no i tyle, co tu będę dużo mówił. Oczywiście ja tu nie mówię, że zmieniam motocykl, to nie jest ogłoszenie tego wspaniałego dnia, no nie jest. Chciałbym, <laughs> ale nie, to nie jest coming out. Chciałbym takich jazd robić więcej na takiego typu motocyklach. No bo to jest chyba ten kierunek, no tak coś ciągnie mnie w tą stronę. Taka Yamaha mt09 Tracer jak dla mnie jest w zasadzie na ten moment w zupełności wystarczającym motocyklem. Goodbye my friend, goodbye. Czy jak to tam leci? <clears throat> Przepraszam. No fajna byłaś, fajna. Dobra, lecę, lecę, bo ponoć je wyprzedają jak kroksy w Lidlu. To co, gotowa do odbioru?
Gotowa do odbioru.
Można odbierać? Dzięki wielkie, na razie. No dobra. Odjeżdżamy. No także jest. Oto i ona. Yamaha mt09 w kolorze Ice Fluo. Tymczasem pozdrawiam, do zobaczenia. Hej!